Uważaj na to, co ci teraz powiem. Za chwilę odkryjesz najbardziej brudną metodę uwodzenia każdej kobiety. A kiedy mówię brudną, to nie dlatego, że jest niemoralna czy zła. Jest brudna, bo idzie wbrew wszystkiemu, czego cię uczono na temat podrywania kobiet. To jak grać w szachy, gdy wszyscy inni grają w warcaby. Nauczysz się wykonywać ruchy, których nikt się nie spodziewa. Znasz to uczucie, gdy widzisz kobietę swoich marzeń rozmawiającą z innym facetem, podczas gdy ty stoisz tam bezczynnie? Tę frustrację, że zawsze jesteś tym fajnym kumplem, do którego ona przychodzi, żeby się wyżalić na idiotę, z którym się spotyka? To się kończy dzisiaj. Masz dość bycia niewidzialnym dla kobiet, które naprawdę cię interesują? Gwarantuję ci, że po kilku następnych minutach nigdy więcej nie spojrzysz na uwodzenie w ten sam sposób. Bo to, co tutaj ujawnię, to tajny kod, który zna zaledwie około trzydzieści procent mężczyzn. Ultra rzadko spotyka się kogoś, kto naprawdę stosuje to w praktyce. Słuchaj, bądźmy szczerzy, prawdopodobnie próbowałeś już wszystkiego. Kupiłeś drogie perfumy, próbowałeś imponować prezentami, byłeś super troskliwym facetem, który natychmiast odpowiada na wiadomości. I dokąd cię to zaprowadziło? Do friendzone, prawda? Prawda jest taka, że zostałeś zaprogramowany na porażkę. Społeczeństwo, filmy romantyczne, twoja własna matka. Wszyscy nauczyli cię złej drogi. Powiedzieli ci, żebyś był miły, uprzejmy, pełen szacunku. I nie zrozum mnie źle, to są ważne cechy, ale same w sobie nie tworzą nieodpartej atrakcji. Wiesz, co ją tworzy? Napięcie, tajemnica, trochę kalkulowanego ryzyka. Pomyśl ze mną, dlaczego ten facet, który nawet nie jest tak przystojny, potrafi zdobyć każdą? Dlaczego ma tę niezachwianą pewność siebie, która sprawia, że kobiety grawitują wokół niego, jak planety wokół Słońca? Bo on rozumie coś, czego ty jeszcze nie zrozumiałeś. On wie, że uwodzenie nie dzieje się w logice, dzieje się w instynkcie, w jej podświadomości. To gra biologiczna, która trwa od czasów jaskiniowych. Myślisz, że kobiety świadomie wybierają, do kogo czują pociąg? Oczywiście, że nie. To jej prymitywny mózg decyduje. A ten mózg nie dba o kwiaty czy drogie kolacje. On dba o sygnały, wartości, dominacji społecznej i zdolności do ochrony. Teraz, zanim pomyślisz, że mówię ci, żebyś stał się troglodytą, spokojnie. Nie chodzi o bycie niegrzecznym czy lekceważącym. Chodzi o zrozumienie tańca ciał i umysłów, który ma miejsce w uwodzeniu. Chodzi o aktywowanie właściwych wyzwalaczy w odpowiednim momencie. Spędziłem ponad dziesięć lat na studiowaniu tego, testowaniu w terenie, obserwowaniu, co działa, a co nie. A to, co odkryłem, jest sprzeczne ze wszystkim, co głoszą specjaliści od związków.
Chcesz poznać sekret? Kobiety nie chcą faceta, który jest zawsze dostępny. Chcą faceta, który ma opcję. Faceta, który ich nie potrzebuje. Paradoksalne, prawda? Im mniej jej potrzebujesz, tym bardziej ona będzie cię chciała. Ale jak to zademonstrować, nie będąc idiotą? Jak stworzyć tę aurę zainteresowanego braku zainteresowania, nie wyglądając na fałszywego? Dokładnie tego nauczy cię system M A N O. To cztery fundamentalne filary, które przekształcą cię ze zwykłego faceta w magnes przyciągania. Uważaj, bo to jest czyste złoto. Pierwszy filar. Ruch. Musisz rozpocząć interakcję w sposób nieoczekiwany i intrygujący. Zapomnij o tym cześć, co słychać na... To jest przewidywalne, nudne, bez wyrazu. Musisz stworzyć moment przełamania. Coś, co złamie jej schemat. Może to być komentarz na temat czegoś konkretnego, co ona robi. Niezwykła obserwacja otoczenia. Nawet całkowicie przypadkowe pytanie, które sprawi, że się zatrzyma i pomyśli. Wyobraź sobie, że podchodzisz i mówisz coś w stylu: wyglądasz na kogoś, kto nienawidzi poniedziałków, ale uwielbia gorzką czekoladę. Gotowe. Stworzyłeś ciekawość. Ona będzie chciała wiedzieć, dlaczego to powiedziałeś. Już odróżniłeś się od wszystkich innych facetów, którzy podchodzili z generycznymi podrywkami. Początkowy ruch jest jak pierwsze posunięcie w szachach. Określa całą resztę gry. Jeśli zaczniesz słabo, będziesz musiał pracować podwójnie, żeby nadrobić. Jeśli zaczniesz mocno, ona wejdzie w twoje ramy od samego początku. Czy to ma dla ciebie sens? Drugi filar. Postawa. Tutaj tkwi sekret niezachwianej pewności siebie. Musisz rozwinąć postawę poczucia własnej wartości i lekkiej obojętności. Nie chodzi o bycie aroganckim. Chodzi o świadomość swojej wartości i brak strachu przed jej utratą. Pomyśl tak. Kiedy idziesz kupić samochód, a sprzedawca desperacko chce go sprzedać, czujesz jego desperację i to daje ci siłę w negocjacjach. Natomiast gdy sprzedawca jest spokojny, pokazuje ci samochód, ale nie nalega, czujesz, że musisz zdobyć tę sprzedaż. To samo dzieje się w uwodzeniu. Kiedy demonstrujesz, że twoje życie jest niesamowite z nią lub bez niej, stajesz się nagrodą do zdobycia, nie emocjonalnym żebrakiem błagającym o uwagę. Twój język ciała musi krzyczeć pewnością siebie, ramiona do tyłu, bezpośredni kontakt wzrokowy, powolna i niska mowa, powolne i przemyślane ruchy, żadnych nerwowych ani pośpiesznych gestów. Pamiętaj, że badania pokazują, że dziewięćdziesiąt trzy procent komunikacji jest niewerbalna. Twoje ciało mówi głośniej niż twoje słowa, a jeśli twoje ciało mówi potrzebuję cię, ona to poczuje i straci zainteresowanie. Czujesz różnicę? Trzeci filar. Dystans. Ten jest najbardziej sprzeczny z intuicją.
Sztuka bycia niepotrzebującym i tworzenia przestrzeni, by ona cię goniła. Musisz nauczyć się strategicznie zrobić krok wstecz. Wiesz, kiedy prowadzisz z nią niesamowitą rozmowę i wszystko płynie? Właśnie w tym momencie musisz się oddalić, powiedzieć, że musisz iść, zostawić ją z niedosytem. To jak oglądanie uzależniającego serialu. Odcinek zawsze kończy się w najbardziej napiętym momencie. I co robisz? Szalejesz, żeby zobaczyć następny. To ta sama psychologia. Musisz być odcinkiem, który kończy się cliffhangerem. Nie trzygodzinnym filmem, który na koniec wszystkich męczy. Oznacza to, że nie odpowiadasz na wiadomości natychmiast. Nie jesteś zawsze dostępny, gdy ona zadzwoni. Masz własne życie pełne interesujących rzeczy. Kiedy ona zauważy, że nie czekasz na nią jak piesek, dzieje się coś magicznego. Jej wewnętrzny radar się włącza. Zaczyna się zastanawiać, co robisz, z kim jesteś, dlaczego jeszcze nie odpowiedziałeś. I wtedy, mój przyjacielu, gra się odwraca. Teraz to ona myśli o tobie. To ona inwestuje energię emocjonalną w interakcję. Widzisz, jak to wszystko zmienia? Czwarty filar – śmiałość, przejmowanie inicjatywy i eskalowanie interakcji, gdy jest to konieczne, bez wahania. To jest moment prawdy, gdzie większość mężczyzn ponosi sromotną porażkę. Stworzyłeś atrakcję, zbudowałeś napięcie, teraz musisz działać. I tutaj pojawia się strach. Strach przed odrzuceniem, strach przed zepsuciem wszystkiego, strach przed byciem postrzeganym jako nachalny. Ale powiem ci sekret. Kobiety chcą, żebyś przejmował inicjatywę. Fantazjują o mężczyźnie, który wie, czego chce i nie boi się tego zdobyć. Prawie nikt tego nie zauważa, ale wahanie zabija więcej okazji niż odrzucenie. Kiedy czujesz, że nadszedł odpowiedni moment, działasz. Bez proszenia o pozwolenie, bez pytania, czy możesz. Czytasz jej sygnały i idziesz naprzód. Może to być złapanie jej za rękę, gdy idziecie. Może to być przyciągnięcie jej bliżej podczas rozmowy. Może to być pocałunek w idealnym momencie, gdy cisza mówi więcej niż tysiąc słów. Kalkulowana śmiałość to to, co odróżnia mężczyzn od chłopców. To to, co sprawia, że ona opowiada przyjaciółkom o tobie następnego dnia. To to, co tworzy niezapomniane wspomnienia, których ona nie może zapomnieć. Jesteś gotów na ten poziom? Teraz wiem, co pewnie myślisz. Ale czy to nie jest manipulacja? Czy to nie jest bycie draniem? Wyjaśnijmy to raz na zawsze. Manipulacja to kłamanie, oszukiwanie lub robienie czegoś wbrew jej woli. To, czego cię uczę, jest dokładnie odwrotne. Chodzi o bycie autentycznym w swojej męskości. Chodzi o zrozumienie, co naprawdę tworzy atrakcję i działanie zgodnie z tym. Pomyśl ze mną. Kiedy kobieta maluje się, wybiera ładne ubranie, używa specjalnych perfum, Czy ona manipuluje? Nie. Ona prezentuje się w najlepszy możliwy sposób. Używa narzędzi, aby stać się bardziej atrakcyjną. Dokładnie to robisz. Używasz narzędzi psychologicznych, aby budzić prawdziwą atrakcję. Nie chodzi o oszukiwanie nikogo. Chodzi o bycie najlepszą wersją siebie. I powiem ci coś, o czym niewielu mężczyzn wie. Kobiety chcą być uwodzone. One o tym marzą, czytają o tym książki, oglądają o tym filmy. Ale chcą być uwodzone przez prawdziwego mężczyznę. Nie przez niepewnego faceta, który przeprasza za to, że istnieje. Nie przez faceta, który boi się własnego cienia. Chcą poczuć te motylki w brzuchu, to napięcie w powietrzu, tę grę spojrzeń, która mówi więcej niż tysiąc słów. Kiedy opanujesz tajny kod, który ci ujawniam, stajesz się tym mężczyzną. Stajesz się facetem, którego nie mogą wyrzucić z głowy. Pamiętasz tę metaforę szachów, którą wspomniałem na początku? Każda interakcja z kobietą to partia. I podczas gdy większość mężczyzn gra defensywnie, bojąc się stracić hetmana, ty będziesz trzy ruchy do przodu. Będziesz wiedział, kiedy iść naprzód, kiedy się cofnąć, kiedy poświęcić figurę, żeby wygrać grę, a co najważniejsze, będziesz grał, żeby wygrać, a nie żeby nie przegrać. Jest tym ogromna różnica. Gra, żeby nie przegrać, to to, co trzyma cię we friendzone. To to, co sprawia, że boisz się ryzykować. To to, co pozostawia cię sparaliżowanego bezczynnością. Gra, żeby wygrać, to podejmowanie kalkulowanego ryzyka. To zrozumienie, że niektóre porażki są częścią procesu. To wiedza, że każde nie przybliża cię do tak. A oto kolejny sekret, którego prawie nikt nie stosuje. Im więcej ćwiczysz, tym bardziej naturalne to się staje. Na początku może wydawać się to dziwne. Może wydawać się, że grasz. Ale z czasem te zachowania stają się częścią tego, kim jesteś. Nie musisz już myśleć o każdym ruchu. Twój instynkt już wie, co robić. To jak nauka jazdy. Na początku myślisz o każdej czynności. Sprzęgło, bieg, gaz, hamulec. Po pewnym czasie robisz wszystko automatycznie, rozmawiając z pasażerem. Uwodzenie działa tak samo. Im więcej ćwiczysz filary systemu M A N O, tym bardziej naturalne się stają. Aż do momentu, w którym nie musisz już myśleć. Po prostu jesteś tym mężczyzną o wysokiej wartości. Teraz porozmawiajmy o czymś kluczowym. Magnetyczny dotyk. To jedno z najpotężniejszych narzędzi, jakich możesz użyć, ale także najbardziej źle rozumianych. Dotyk tworzy natychmiastowe połączenie. Uwalnia oksytocynę, hormon więzi, ale musi być wykonany we właściwy sposób, w odpowiednim momencie. Zacznij od swobodnych i niewinnych dotyków. Dotknięcie ramienia, gdy ona opowiada dowcip, ręka na plecach, żeby ją poprowadzić przez drzwi, piątka w momencie świętowania. Stopniowo eskalujesz, zawsze obserwując jej reakcję.
Jeśli się odsuwa, cofasz się. Jeśli się zbliża lub odwzajemnia, kontynuujesz. Sekret polega na tym, by wyglądało to naturalnie. Nie na siłę, nie dziwnie. Tak jakbyś był osobą naturalnie dotykalną, która w ten sposób dotyka wszystkich. A oto złota rada. Przerywany dotyk jest potężniejszy niż stały dotyk. Dotknij i zabierz rękę. Tworzy obecność i nieobecność. Sprawia, że ona za tobą tęskni, gdy jej nie dotykasz. Zaczyna to mieć sens. Innym fundamentalnym aspektem jest zimny odczyt. Zdolność do rozszyfrowania, czego ona naprawdę chce, zanim ona sama to wie. To nie magia. To wnikliwa obserwacja połączona ze znajomością kobiecych wzorców. Każda kobieta zostawia wskazówki na temat tego, kim jest i czego pragnie. W sposobie, w jaki się ubiera. W sposobie, w jaki mówi. W sposobie, w jaki się porusza. Miejsca, które odwiedza. Rzeczy, które publikuje w mediach społecznościowych. Musisz stać się emocjonalnym detektywem. Zauważać małe szczegóły, które ujawniają wielkie prawdy o niej. Na przykład kobieta, która nosi dużo krzykliwej biżuterii, prawdopodobnie lubi uwagę i walidację. Ta, która woli dyskretne ubrania, może bardziej cenić głębię i prawdziwą więź. Ta, która mówi szybko i dużo gestykuluje, prawdopodobnie jest emocjonalna i spontaniczna. Ta, która mówi powoli, dobierając każde słowo, jest bardziej racjonalna i wyrachowana. Kiedy potrafisz czytać te sygnały i dostosowywać swoje podejście, stajesz się nieodparty, ponieważ dajesz jej dokładnie to, czego ona chce, nawet jeśli ona nie potrafi tego wyrazić. Dostrzegasz moc tego? Teraz pozwól mi ostrzec cię przed największym błędem, jaki widzę u mężczyzn. Uczą się tych technik i idą z nimi zbyt łapczywie. Chcą zastosować wszystko naraz. Chcą natychmiastowych rezultatów. Spokojnie, stary, Rzymu nie zbudowano w jeden dzień. Nie zmienisz się w mistrza uwodzenia z dnia na dzień. Zacznij powoli. Wybierz jeden filar systemu M I N O i skup się na nim przez tydzień. Potem dodaj kolejny i kolejny, aż wszystkie będą naturalnie zintegrowane. A co ważniejsze, nie bądź robotem podążającym za skryptem. To są narzędzia, a nie zasady absolutne. Musisz dostosować je do swojej osobowości i konkretnej sytuacji. Najbardziej brudna metoda, której cię uczę, nie polega na byciu kimś innym. Chodzi o uwolnienie samca alfa, który już istnieje w tobie, ale został stłumiony przez lata uwarunkowań społecznych. Obudź się, stary, czas ucieka. Podczas gdy ty zastanawiasz się, czy to działa, czy nie, inni faceci stosują to i osiągają rezultaty. Ile okazji już straciłeś, bo nie wiedziałeś, co robić?
Ile niesamowitych kobiet przeszło przez twoje życie, a ty pozwoliłeś im uciec? Nie jestem tu, żeby cię osądzać. Jestem tu, żeby dać ci narzędzia. Co z nimi zrobisz, to twój wybór. Ale zadam ci pytanie. Za pięć lat chcesz być w tym samym miejscu, z tymi samymi frustracjami? Widząc kobiety, które pragniesz, z innymi facetami? Czy chcesz być facetem, który ma moc wyboru? Facetem, który nie akceptuje emocjonalnych okruchów? Facetem, który dokładnie wie, jak stworzyć nieodpartą atrakcję? Decyzja należy do ciebie. Ale pamiętaj o jednym. Wiedza bez działania jest bezużyteczna. Możesz obejrzeć tysiąc filmów, przeczytać tysiąc książek, ale jeśli nie przejdziesz od teorii do praktyki, nic się nie zmieni. A oto trudna do przełknięcia prawda. Większość mężczyzn, którzy to oglądają, nic nie zrobi. Będą trwać w tym samym miejscu. Będą nadal tym fajnym facetem, który tkwi we friendzone. Ale ty nie musisz być większością. Możesz być wyjątkiem. Możesz być jednym z nielicznych, którzy naprawdę to stosują i zmieniają swoje życie miłosne. No dalej, przestań odkładać na później, przestań wymyślać wymówki. Kobieta twoich marzeń nie będzie czekać wiecznie. A zanim odejdziesz, pozwól mi szybko podsumować to, czego się tutaj nauczyłeś. Odkryłeś system M A N O, który jest tajnym kodem do tworzenia atrakcji. Nieoczekiwany ruch, pewna postawa, strategiczny dystans i kalkulowana śmiałość. Zrozumiałeś, że uwodzenie nie dzieje się w logice, ale w instynkcie. Że kobiety chcą mężczyzny o wartości, który ich nie potrzebuje. Że dotyk i zimny odczyt to potężne narzędzia, gdy są dobrze używane. Co najważniejsze, zrozumiałeś, że nie chodzi o manipulację. Chodzi o bycie autentycznym w swojej męskości i dawanie kobietom doświadczenia emocjonalnego, którego pragną. Teraz, jeśli naprawdę chcesz opanować tę sztukę, jeśli jesteś zdeterminowany, by na zawsze wyjść ze friendzone i mieć niezachwianą pewność siebie, która naturalnie przyciąga kobiety, to musisz kontynuować ten proces. Polub ten film teraz. Poważnie, zrób to teraz, zanim zapomnisz. I zasubskrybuj kanał, bo będę nadal ujawniał sekrety, które zmienią nie tylko twoje życie miłosne, ale całe twoje życie. Pamiętasz metaforę szachów? Właśnie nauczyłeś się ruchów, których dziewięćdziesiąt siedem procent mężczyzn nie zna. Masz teraz absurdalną przewagę konkurencyjną. Ale wiedza to tylko potencjał, działanie to moc. Więc wyjdź i zacznij grać. Plansza jest rozłożona, figury są ustawione. Jedyne pytanie, które pozostaje, to: będziesz grał, żeby wygrać, czy będziesz nadal oglądać z trybun? Wybór zawsze należał do ciebie. Zawsze będzie należał do ciebie. Ale teraz masz narzędzia. Teraz znasz najbardziej brudną metodę uwodzenia każdej kobiety. Używaj jej mądrze. Używaj jej odpowiedzialnie.
Ale przede wszystkim używaj jej. Bo w końcu żal z powodu braku próby boli znacznie bardziej niż jakiekolwiek odrzucenie. A kiedy opanujesz ten tajny kod, odrzucenie będzie ostatnią rzeczą, którą będziesz musiał się martwić. Jesteś gotów odwrócić tę grę raz na zawsze?